Tak jest. Wróciłem i było zarąbiście. Odwiedziłem dwa kraje, w tym jeden najwyższy, a drugi najliczniejszy, czyli Nepal i Indie. Ale najpierw Nepal, korona świata, czyli ośmiotysięczniki. Niezwykle piękny krajobraz, ale i śmiertelny teren. Naprawdę trudny, wiem, co widziałem. Maszerowałem na Everest Base Camp, czyli na miejsce, gdzie przebywają wszyscy, którzy próbują wyjść na Mount Everest. Bo wiecie, trzeba się zaklimatyzować. Moja podróż przebiegła w naprawdę wielkich luksusach, bo jakby to można nazwać hotele, miejsca do spania, showery. No tak, i nawet Wi-Fi był, więc naprawdę miałem wygodne, wygodną podróż. Dziewięciodniową, w sumie dwunastodniową, bo szliśmy dziewięć dni do góry, a trzy dni w dół. Kilka dni temu w Nepalu było trzęsienie ziemi. I kurczę, powiem wam, że niejednokrotnie tam, jak tam maszerowałem, myślałem o tym, kurczę, a może mnie spotka tutaj w górach jakieś trzęsienie ziemi. I z jednej strony to jest szczęście, że już jestem tutaj, ale z drugiej strony, kurczę, chciałem przeżyć, podkreślam słowo przeżyć, trzęsienie ziemi. To na pewno jest niesamowite wrażenie. Tak czy siak spędziłem jeszcze tydzień w Katmandu, czyli w stolicy Nepalu, i później udałem się do Indii. No i tam zaczął się prawdziwy młyn. No taki kurde młyn, co się naprawdę kręci, bo już od samego początku chcieli mnie oszukać i tym samym zarobić więcej. Wiadomo, turysta kasę ma. Indie zwiedzałem całkiem dynamicznie. Żałuję tylko jednego, że kurczę nie spędziłem dwóch, trzech dni na wsi. Wiecie, to jest zupełnie inny lifestyle. Ale trudno, zobaczyłem za to siedem miast, w tym Varanasi. Święte, biedne i brudne miasto, przez które przepływa święta rzeka Ganges. To wiecie, to jest ta rzeka, w której się wszyscy pluskają. No i kawałek dalej na przykład palą ludzi i wrzucają szczątki już spalone do rzeki. To jest właśnie ta rzeka. Bardzo fajnie było ją zobaczyć. Później udałem się do Agry. Wyobraźcie sobie, że tam był magiczny Taj Mahal i spotkałem tam pierwszego Polaka. Później udałem się do Delhi, stolicy. I tam też zobaczyłem masę, mnóstwo monumentów ciekawych, starych, nowoczesnych i kurczę, spotkałem też Polaków. No i to też było bardzo przyjemne. Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich Polaków, których spotkałem w Indiach i w Nepalu.
Następnie Rajasthan, czyli Jaipur, Jodhpur, Udaipur. To te bardziej pustynne rejony Indii i powiem wam, czuć ten klimacik taki suchy, fajny, ja lubiałem. A na sam koniec pojechałem do Bombaju. Bombaju, kurde, takiego Hollywood, tylko że w Indiach, czyli Bollywood. Miasta, w którym można się wybić. Od pucybuta do milionera. A przynajmniej tak mi mówili. Więc jeśli zainteresowała Cię moja podróż, wszystko znajdziesz na YouTubie, więc nic prostszego, klikasz w link w opisie, wchodzisz, subskrybujesz i oglądasz. Prawdopodobnie jeśli tego nie zrobisz, nie zobaczysz następnego filmiku, a wydaje mi się, że z filmiku na filmik było coraz lepiej. Te dwa pierwsze były troszeczkę gorsze i oczywiście też są w gorszej jakości, to mój błąd techniczny przy tworzeniu tych filmów, ale kurczę, wiecie, z filmu na film jest coraz lepiej. Dziękuję za całą uwagę, trzymajcie się, rodaki Polaki, pozdrawiam, Kamil, Witamina, ku chwale Pana, cześć!